Przede wszystkim jestem ogromnie szczęśliwy i chciałem podziękować, pogratulować moim zawodnikom. To nie jest łatwe, jak się jest w takiej sytuacji jak my, zamykamy tabelę, przyjeżdżamy do zespołu, który w ostatnich tutaj kilku kolejkach zrobił ogromny postęp, Miły robił tutaj fantastyczną pracę w tym klubie w Szczecinie, także my bardzo ciężko trenujemy i okej, no to jest tylko jedno zwycięstwo, ale my tego zwycięstwa w lidze potrzebowaliśmy bardzo i cieszę się, że w dobrym stylu, cieszę się, że mecz w naszym wykonaniu jakościowo był dobry i tak jak mówię, z reguły nie celebrujemy, nie celebruję zwycięstw pojedynczych, ale my tego bardzo potrzebowaliśmy. Ale tak jak mówię, odpoczniemy, mamy długą drogę do domu, <clears throat> odpoczniemy za chwilę, wyjeżdżamy na kolejny mecz, mamy jeszcze teraz trzy mecze wyjazdowe, zaliczając do tego mecze w Pucharze Regionalnym. Także jeszcze raz ogromne gratulacje, bardzo się cieszę i cieszę się bardzo, że nasza praca w końcu dała wynik.
I just want to congratulate my teammates that we finally transfer the game we showing in practice to the court when it's count, and the result is what is most important. We had long, long run without win, and with this win we can build on something, and maybe for sure we're gonna start to play better. I hope so.
No to był nasz problem w dalszym ciągu. <clears throat> Nie jest tutaj z nami rozgrywający, którego też ściągnęliśmy. No, na tym to polega. No, wszyscy trenerzy przeglądają rynek. My znaleźliśmy takiego zawodnika bardzo długo. Chcieliśmy, żeby przyszedł ktoś, kto zdecydowanie wprowadzi jakość do zespołu. <clears throat> Tak jak pan tutaj powiedział, dzisiaj 26 punktów, 7 asyst, przez dłuższy czas krył Dorsey Walkera. To jest, na tym to polega, udało nam się go znaleźć i tak jak mówię, od pierwszego meczu we Włocławku, który jeszcze w jego wykonaniu nie był tak może, nie, dopiero co przyleciał do Polski, widać było, że ma problemy z drive'em, z penetracją, a to jest jego gra, co dzisiaj pokazał. Także no, po prostu śledzimy rynek, pewne rzeczy nam się nie udały w tym sezonie, teraz mamy taką sytuację, a nie inną, ale no, To jest jedna, to wiadomo jakość tych, ale też i ciężka praca. My bardzo ciężko trenujemy, także mam nadzieję, że to w końcu dzisiaj przyniosło rezultat i przyniesie w kolejnych meczach. No jak widać, my nie mamy podstawowej jedynki. Żaden z tych zawodników, którzy grają na pozycji numer 1 w sensie organizacji gry, nie jest typową jedynką. A z reguły zespoły mają dwóch takich zawodników, a my nie mamy tak naprawdę ani jednego. Potrzebny jest nam ktoś, kto mimo wszystko uporządkuje grę, ponieważ dzisiaj tak się mecz ułożył, dawaliśmy sobie radę z presem, byliśmy dobrze przygotowani, zawodnicy zrealizowali założenia, które przygotowaliśmy na press break. Straciliśmy chyba jedną piłkę tylko, a z drugiej strony wykończyliśmy kilka szybkich ataków w momencie tego presu, czyli nasz press break działał dobrze. <clears throat> Caio Pacheco przyjedzie i po prostu będzie miał taką młody zawodnik, bardzo perspektywiczny. Po przygodzie w Hiszpanii, we Włoszech, dobre opinie z klubu włoskiego, dobre opinie z Hiszpanii. Niestety tam jest za dużo obcokrajowców we Włoszech i dlatego nie miał grania, został wypożyczony do nas.
No zacznę od gratulacji dla przeciwników, dla zespołu Dąbrowy. Naprawdę zagrali dobry mecz, mądrze przede wszystkim i skutecznie. Co do naszego meczu, mówię o nas, bo będę podsumował oczywiście naszą grę, bo można się zachwycać nad grą przeciwnika, natomiast my pozwoliliśmy na to, żeby tak zespół Dąbrowy grał, jak grał, czyli trafiał praktycznie wszystko. Mówię o rzutach z dystansu, ale też przede wszystkim rzutach spod kosza. Ja tak nie lubię w te statystyki tak patrzeć. Oczywiście one są pomocne, ale patrzymy na nie i co analizujemy. No, bardzo, bardzo dużo strat z naszej strony i te straty zostały bardzo mocno ukarane, bo straciliśmy aż 26 punktów po naszych stratach. To jest o dużo za dużo, o 20 za dużo, czyli ta przewaga, którą Dąbrowa zdobyła w tym meczu, czyli 20 punktami przegraliśmy, tutaj jest odzwierciedleniem tych naszych strat. Co się stało po tych dwóch meczach ostatnich, a co było wcześniej? Ciężko powiedzieć. Ja zawodnikom powiedziałem, że musimy wrócić na naszą drogę ciężkiej pracy i tylko tak możemy wrócić do gry. Nie będzie tutaj żadnej taryfy ulgowej, ani że będziemy może troszeczkę lżej trenować, a może krócej, a może jakieś inne wymówki, tego nie będzie. Ja myślę, że tutaj te dwa mecze pokazały, jak daleko jeszcze jesteśmy od tego, co byśmy chcieli i na tą chwilę jesteśmy, można powiedzieć, średniakiem ligowym, a jak chcemy być zespołem mocnym, to musimy mocno trenować. Dziękuję.
Wydaje mi się, że Dąbrowa zaczęła bardzo agresywnie i cały mecz grali z dobrą energią, co sprawiło, że mieli dużo przechwytów, łatwych punktów, punkty ze strat, właśnie tak jak trener powiedział, 26-12, gdzie to my zawsze byliśmy tą wiodącą drużyną w fast breaku. I tak naprawdę wydaje mi się, że w obronie dawali energię, było ich bardzo dużo. Nie wykorzystywaliśmy sytuacji naszych przewag, nie graliśmy zespołowo, czasem podawaliśmy piłkę po prostu w aut. Tak jak trener powiedział, znowu musimy wrócić do pracy, ciężko trenować. Wygraliśmy trzy ważne mecze, ale przegraliśmy dwa równie ciężkie. Przegrywamy z dołem tabeli, wygrywamy z górą, no to nie znaczy, że nie możemy rywalizować, możemy rywalizować z każdym, ale musimy wkładać więcej energii w mecz.
Ja nie chcę, zawsze wytłumaczenie na wszystko można by znaleźć. Ja nie chcę tego tłumaczyć, bo taką samą sytuację mieliśmy miesiąc temu. Też trenowaliśmy w 10 i zupełnie to inaczej wyglądało. Na pewno nie jest to komfortowa sytuacja, bo zawsze jest lepiej trenować w 12, można trenować w trójkach, czwórkach i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę tego, że tak powiem, tłumaczyć małą ilością czy małą rotacją na treningu, bo to by było zbyt łatwe wytłumaczenie z mojej strony. Cały czas analizujemy, cały czas oglądamy. Nie jest łatwo, coraz więcej zespołów chce <laughs> zmieniać zawodników i ten rynek jest bardzo, bardzo ograniczony. Nie wiem, może się to zdarzyć jutro, pojutrze, a może się to zdarzyć za, nie wiem, w okienku kadrowym, ale cały czas szukamy, nie ukrywamy, że chcemy się wzmocnić.